Najlepszy wers, część osiemdziesiąta pierwsza.
W gniewu dzień, w tę pomsty chwilę, świat w popielnym legnie pyle. De profundis, koza, a będzie trochę o owcach.
Będziesz mówiła o owcach?
Chyba tak. Nie wiem, nie wiem co wyjdzie, bo tego mam...
Umiem.
Koza, jesteś moim drugim szelmą po szafterze, bo mam tego mnóstwo.
No to Iwona, może zacznij, dobrze?
Mówisz, że ja?
No bo <laughs> chyba, że ja, wiesz co, może ja z moją interpretacją, która jest szybka, bez nawiązań, bo ja wam muszę powiedzieć, że ja zapoznałam się z tym tekstem trudnym, zagadkowym.
Dobrze.
Według mnie najlepszym wersem jest Nęka mnie wizja niedomkniętej furtki, ponieważ jest to wers oddziałujący i ja tak naprawdę nie wiem, czy ja go dobrze interpretuję. A już e, kontynuując, wrócę za chwileczkę do interpretacji tego, e, tego wersu. Natomiast całość, według mnie, w tejże zagadkowej opowieści mamy do czynienia z e, powiedzeniem, że samotność jest bardziej wartościowa niż socjalizowanie się. I o tym mówią dwa wersy. Braki w osobowości to przywiązanie do osób. Wobec własnego bytu nie da się nie być samotnym. Czyli jesteśmy sami, samotni, jeżeli jesteśmy sami tylko e, z własnym bytem, ale jednocześnie przywiązanie do osób to są braki w osobowości. Czyli można powiedzieć, że ta socjalność jest brakami w osobowości, a pełnia siebie to jest właśnie to, co daje te propsy.
To.
I jest tutaj dzięki temu wiele wersów, które można tłumaczyć w ten sposób. E, moglibyśmy przejść przez, przez cały tekst. E, I między innymi to nęka mnie wizja niedomkniętej furtki może wskazywać na to, że tak naprawdę z jednej strony obawiam się, że czegoś nie domykam, a przecież mam świadomość, że już się coś kończy. E, na przykład cały czas mam wrażenie, że coś zaraz się skończy. Lub e, pod śpiewem matki słyszę dies irae, wszystko wchłonie pożar, czyli coś, coś, ta, ta furtka jeszcze nie jest domknięta.
Dlatego świat w popielnym legnie pyle. To była sekwencja z mszy świętej za zmarłych.
Tak. O, proszę.
Tak.
Tak, ale z drugiej strony...
Bo jeszcze jest Kasprowicz, prawda?
Tak, dies irae, oczywiście.
Tak.
Mhm. Ja ci, Iwona, zaraz ci tutaj po prostu wszystko...
Czyli Dzień Gniewu. Spokojnie, przepraszam. No, no.
Nie, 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 nie szkodzi, wszystko ci tutaj dam, bo notatki są, a ja tylko o tej samotności, bo mnie to nawet tak frapuje, czy ja to dobrze rozumiem, bo nie wiem. <laughs> W każdym razie ta niedomknięta furtka i to, że ta wizja nęka może być w moim przekonaniu takim poczuciem, że ktoś mi zaraz pełznie przez tę furtkę. W tym moim pustym pokoju. W jaki sposób się nie zgubić w małym pustym pokoju? No jest to pytanie, ale ja jestem w tym małym pustym pokoju. W tym miejscu, w którym wciąga mnie kosmos. Wiem, że idę donikąd, zaczął mnie przytłaczać kosmos. Siewca rzucił ziarna tam, gdzie nigdy nie wyrosną. Ja zdaję sobie sprawę z tego, kim jestem i że nie do końca odnajduję się w tym miejscu, ale to jestem ja. No i wracając do owiec, ciągle ktoś za mną chodzi, wydając odgłos owcy. Czyli może to być to nawiązanie do społeczeństwa, a tak jak już ostatnio mówiłyśmy, e, można powiedzieć, że jesteśmy nazywani przez te białe rękawiczki, e, jak, jak u Sentino, e, owcami.
Tak.
I ja jeszcze na koniec potem e, nawiążę do tego e, Miasta Nieśmiertelnych, ale teraz przekazuję pałeczkę Iwonie.
Tak. Ale nęka mnie ta wizja tej niedomkniętej furtki też, bo to jest taka trochę, wiesz, ta ludzka ciekawość.
No.
Bo nęka mnie to pragnienie, żeby nie chcę, tu jest mi dobrze, gdzie jestem, żeby jednak przejść tam dalej.
Mhm. Żeby jednak przejść tam dalej.
A?
A, też dobre.
No.
No, no, ja widzisz, się zapętliłam w tym, że okej, jestem w tym pustym pokoju, no jest jak jest, nie jest za dobrze, ale ja to akceptuję i nie wiem, czy wręcz nie czuję się z tym dobrze, nie czuję się ponad tymi owcami.
Jest, tak.
Miałaś troszkę też takie wrażenie?
Tak. Tak, czuję się dobrze, to jest ta strefa komfortu, ale jednak coś nęci.
Mhm. Żeby sprawdzić, co jest w tym takim socjalnym, tym zwykłym świecie, jak zwykło, u zwykłej dziewczyny.
Jednak, żeby sprawdzić, co jest po drugiej stronie. Tak. Tak. Tak.
<laughs> Tak?
Tak. A?
Okej. Dobra.
Dobrze. I teraz tak. De profundis damavi ad te Domine, Domine exandi vocem meam.
Mhm.
To jest oczywiście z psalmu sto dwadzieścia dziewięć albo sto trzydzieści.
No.
I jest to tytuł, ale jest to też tytuł pamiętników, powieści, powieści więziennej Oscara Wilda.
Mhm.
Jest to spowiedź załamanego człowieka, a po trosze esej poświęcony istocie sztuki. I Oscar Wilde tam pisał, że cierpienie jest jedną bardzo długą chwilą. Cierpienie jest wieczne, ciemne i ponure i wszystkie ma bez kresu cechy. Tak jak w tym tekście. Teraz pytanie, czy w otchłaniach pustki czytam De profundis, bo samo De profundis, to co właśnie przed chwilą przeczytałam po łacinie, oznacza z głębokości otchłani wzywam cię, Panie.
Mhm.
A on w pustce czyta to De profundis.
Tak.
I to jest troszeczkę taka spowiedź kozy.
Mhm. Podmiotu lirycznego, tak.
Tak, tak, no ja zakładam, że e, tak.
<laughs> Mhm. Okej.
I teraz e, wspomina tutaj podmiot liryczny. E, nie.
Nie, bo potem nam powiedzą, że nie, to podmiot liryczny ma być.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Autorzy.
Autorzy. E, cudownego autora, Borgesa.
Mhm.
Jest. Akurat nie mam tego tomiku, do, które, do którego tutaj najbardziej nawiązuję, czyli Alef. Jest to y, zabawa motywami, słowami. To jest zmiana frontów, pułapki, przynęty, pomieszania snu z jawą, mieszanie religii, y, w ogóle wszystkich kultur. A y, w tej, w tym tomiku Raport Brodiego jest opowiadanie, które nazywa się Ewangelia według świętego Marka. W Ewangelii świętego Marka Marek przedstawił Jezusa jako Jezusa działającego, takiego, który będzie niewolnikiem nas wszystkich.
O proszę.
Tak?
Mhm.
Bo Syn Człowieczy nie przyszedł na ziemię, żeby mu służono, tylko żeby on służył i dał swoje życie jako okup za wielu.
Dobra.
Tak, i teraz mamy tutaj, nie wiem, który jest mój najlepszy wers, bo cały początek bardzo kojarzy mi się z tym opowiadaniem Ewangelia według świętego Marka. Nie chcę, nie chcę, nie chcę zdradzać końcówki. Serio.
No, no dobrze, ta, początek.
Tak. Um, tutaj mamy: ciągle śnią mi się krzyże i układy przekątnych. Ciągle ktoś za mną chodzi, wydając odgłos owcy. Generalnie w opowiadaniu chodzi o to, że Espinoza jedzie sobie na mm, taką wieś, gdzie poznaje ludzi analfabetów, którzy żyją jeszcze jak gdyby parę wieków wcześniej.
Mhm.
Pierwszym takim wydarzeniem jest, jak owca, dziewczynki, córki tych gospodarzy, kaleczy się i on jej podaje po prostu normalne leki, tabletki. Potem znajduje wśród książek Biblię i właśnie zatrzymuje się na Ewangelii świętego Marka i tym gospodarzom, tym ludziom czyta tę Ewangelię według świętego Marka w kółko i w kółko.
Mhm. Mhm.
I zaczyna być traktowany jak Jezus.
Tak? Okej.
Tak. <laughs> I więcej nie powiem, bo zaraz wszystko zepsuję.
I czyli tutaj był taki e, Taki motyw owcy.
I tutaj był ten motyw owcy, że znowu w środku nocy obudziłem się mokry, ciągle śnią mi się krzyże i układy przekątnych, ciągle ktoś za mną chodzi, wydając odgłos owcy, cały czas mam wrażenie, że coś zaraz się skończy.
Aha.
I to są moje najlepsze wersy w odniesieniu do Ewangelii Świętego Marka Borgesa.
Super. <laughs> Ekstra. A to ja, no.
Całość Borgesa polecam. E, tak?
To ja może tak do, jeszcze do Borgesa tutaj nawiążę, dobrze? Bo mamy malutko czasu. Tak szybciutko tylko, że tam, gdzie jest mowa o mieście nieśmiertelnych, to że też był jeden motyw w jednym z opowiadań.
Nieśmiertelnych.
Chodziło o to, że bohater poszedł do miasta nieśmiertelnych i aby stać się nieśmiertelnym, e, trzeba było wypić, zjeść, nieważne. E, takim atrybutem było to, że zaczynało się milczeć i właśnie stawało się troglodytą. I to bycie w pustce, bycie milczącym, zamilknę. Pa!